Siema, ja jestem Serek, a to jest gra The Witch. <gasps> Tak, w grze ogólnie chodzi o wydostanie się z tego domu. Tam jest nawet wyjście. Nie, seems legit, to już koniec. Jak widzicie, nie? Bo tu nam zamurowali. Ym, I gra daje pewien morał. Ale to może wy mi go napiszecie, jak już ją przejdę. Tak ogólnie mamy kluczyk. Tym się kłóca. Tym się dobra. Kolej... Ups. Yy, gra ma dwa zakończenia. Pokażę je obydwa w jednym filmiku. Mm, co jeszcze? Jak widzicie, mamy tu różne zapiski na ścianach, które teraz nie wiadomo co znaczą, ale potem się nam przydadzą. To był kluczyk. <gasps> Osoba bez serca i głowy ma klucz do wyjścia. Okej. Kluczyk. Ty się tak do mnie nie przystawiaj. Serce ukośnik to. Odejdź. <gasps> Okej. Um. Na początku weźmiemy serce. Jak widzicie, pojawiła się ona tu. I... <gasps> Grabisz sobie.
Link do gry będzie w... na dole w opisie. Yy... Panicznie się teraz boję, bo zacząłem nagrywać o trzeciej trzydzieści trzy, a ja jestem bardzo przesądnym człowiekiem. Odejdź ode mnie. Tak, i tu mamy jeden kluczyk do serca. To tu mamy, kto stworzył tą grę. Dziękujemy. O, tu jest drugi kluczyk. I najpierw sobie zobaczymy serce. Gdzie było serce? Serce było tam na dole. No siema. Słuchajcie, jak bije. Serducho. Idź. Widzowie o słabszych nerwach niech przewiną ten filmik. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Anatomia człowieka. I teraz ona stamtąd znikła i się pojawiła przy wyjściu. Jak widzicie, próbuję to otworzyć, ale się nie da. Rozgląda się bez głowy. <laughs> Miło. I tu kmini zagadkę. No tak, to równa się to. <gasps> I jak widzicie, jak ma w sobie serce, to zabija siebie. No fuck. Coś mi się próbuje dostać do pokoju. Mam nadzieję, że to kot. Dobra, fuck it. Oj, zbereźna ściany pobrudziła. Żegnaj.
Mój kot jest creepy. To kot. Tak, to kot. Chyba. I mamy drogę do wyjścia. Wolność. Witch. Tak, witam z powrotem. To znowu ja. A to drugie zakończenie. Ym, tym razem z głową. To zakończenie jest bardziej creepy. Wchodzicie do toalety. Chcecie się wysrać, dajmy na to. Otwieracie kibel, a tu głowa, która oddycha. Wychodzicie z toalety i widzicie dziewczynę bez serca i głowy, która się nachyla nad kiblem, jakby chciała puścić pawia. Wyciąga głowę i sobie ją zakłada. Co powiecie? <laughs> Um, tak. I teraz możemy już iść do tego pomieszczenia i przyglądać się scence. Jak widzicie, ściany są pobrudzone od poprzedniego razu. Ciekawe, czy teraz da się nią... Nie, nie da się w nią wejść. Jak widzicie, ona kmini. Teraz trochę szybciej, bo ma głowę. Patrzy, wyciąga nóż. I kogo atakuje z głową? Nas. Nie, proszę, nie, nie zabijaj. A jednak. Hmm. Współczuję jej. Temu facetowi, którym jestem. To jest takie mindfuckowe. I ona wychodzi. Tak, więc jak powiedziałem, piszcie swój morał w komentarzach, komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam, cześć, czołem, nara.